<laughs>
Trochę zakręcił się rybo.
Ale elegancko. Faza. Wiesz, że nigdy nie byłem na łódce takiej spalinowej jeszcze? Tutaj? Czy dalej?
No zaraz tak powiem. Muszę się popatrzeć, rozejrzeć się wzrokowo popatrzeć, gdzie tu się ustawi.
Może akurat. Co, już miałeś?
No tak jakby z opadu.
Ty.
I czasami ustawić.
No ale przyjechaliśmy po coś lepszego.
No tak, tak.
Ale już przynajmniej rybę zobaczyłem.
<laughs>
<laughs> Kij, że nie nagrałem, nie? No tak jak mówiłeś, plecionkę mam za grubą tą osiemnastkę, bo balon mi się robi, nie?
No. Zobacz, ja mam tą dziesiątkę, zobacz.
No. Kurde.
Może być zaczep, ale wszystko.
No. Ale ja zamierzam wszystko ciąć, <laughs> nawet.
Aha, ale na tym to wszystko wywalisz, no.
No. Mhm.
I kolega mój zawsze mówił, że jak sandacza tego, to żeby cały czas naciągnięta była plecionka.
No. No tak, tak, tak.
Ja to tam różnie, ale
Kurwa. To pewnie zaczep był, ale... To nie, to już był sandacz.
co?
To już był, poczułem na kiju.
Jest! Kurwa! O, był.
Był?
Na 100%.
<laughs> To może tu zaczepy mogą być, ale...
Nie, to był na 100% sandacz. Poczułem, jak mi przy zacięciu, wiesz, że mi wierzgnął, nie?
No.
No.
To rzucaj ty tutaj, ja pójdę na drugą stronę. I ja daleko nie pływam. O, tutaj o zakręcie.
No to nie ma sensu, jak to jest sandacz, to wiesz. Ja muszę sobie... Cholera. Ten.
Bo ja myślałem, że może rozmyśliłeś się.
No gdzie? Ja kocham wędkować.
<laughs> Oj, mój synek też.
No. Tak?
Tylko że nie ma czasu.
No właśnie o to chodzi.
Chlupnęło.
Boleń?
Może być boleń.
Nie chce mi się łowić bolenia, jak już sandacza zobaczyłem. Wiesz? Jest?
No, mam. O, tam masz podbierak.
Aha, lepszy?
No. Tylko wysuwaj jego do przodu, on się rozkłada.
Mhm, jest rozłożony.
Tutaj w połowie tym.
No.
Wiesz, o tutaj o się rozkłada.
Mhm.
Nie wiem co, ale coś jest.
O, widać, że miejscowy łowi jednego za drugim.
O, coś większego jest.
Tak?
Tak, ładniejszy.
Fajniejszy?
Nie wiem.
Sandacz.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Aha. To ile śluzu. A za bok.
O, zabije.
Aha. O ty. Czekaj. O.
Siedzi? To już ręką weźmiesz.
<laughs>
Dobra.
No. Ty, ale wymiar ma 50.
Nie, nie ma chyba, nie ma.
Nie?
<laughs> Widzisz, za grzbiecik.
No.
Ale znaczy, au.
Ty. No. Fajny.
Drugi.
No, drugi. <laughs> 2-0.
No, bielik chyba.
Bielik chyba, no, ale piękny.
Młody, młody, młody.
No.
Ty, zawraca się.
No. Do fotki. Bo fajny, główka taka inna, nie?
No. No. Aha. Ale. Nie wiem, czy pierwszy raz bielika nie widzę, wiesz? No.
Tak.
No.
O.
Trzeba nagrać, sukinsyna. No.
Powiedz, jak to jest?
No. Ty, nie jest zły. Chodź to. Piękny. Piękny, no.
Patryk, jak to jest?
No. Ja nie wiem właśnie. Nie wiem, jak to się dzieje, że ty łapiesz, ja nie. No. 60 ma. Wierzę w to, no.
Ten już powinien mieć.
Ten powinien mieć 60. Ach. Z zbrojką łapałeś, czy nie?
Nie, no na tego samego całego. Cały czas na to samo. Zobacz.
Mhm.
I już odpiął się.
No. Dobra, pokazuj.
Zaraz, moment.
Weź, jak zobaczy, to będzie w szoku.
O ty. Oj ty, hadzie jeden.
No.
A widzisz, jak skacze?
No. Piękny. No.
Pyk.
Wiem.
Kurwa, wiedział?
Jakbym wiedział, że to ty złapiesz teraz. Czekaj, podbierak. Przepraszam. O. Ty, ten sam rocznik.
Czekaj, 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 czekaj.
Chodź tu.
Nie, mały.
Mały?
Mały.
Ach.
Ale jakbyś wiedział.
No, jakbym wiedział. Ach. Nawet go nie mierzymy, bo to pyrtek, ty. No. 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 Taki 40, nie?
No, ale frajda.
No, zajebisty, no.
<laughs>
Raczej. <laughs> Nie nagrywało się.
O teraz nie. O teraz o nagrywa się.
O, czyli co? Spieprzyłem, nie nagrałem holu.
Pieprzyłeś, pieprzyłeś.
Ale ten... Może mi uwierzą. Weź potrzymaj.
O tako?
No. Kurwa mać. No co ty, taki...
Aha, aha, aha.
Ale wstyd.
Za podszyjkę weź.
No. Mhm.
Tutaj o.
Ale wstyd.
No, jest.
No. Kurde, blade.
O, a i miało do sadzyka.
Nie no gdzie?
A ty wypuszczasz, prawda.
Tak, no. Nie gadaj, że się nie nagrało. Nie gadaj. Boże. Gdzie?
Co? O, tutaj stajemy.
I gdzie rzucamy?
Tutaj na głębsze, tam jest głębiej. Po tej stronie, tutaj jest takie sobie.
Aha.
Wszystko do środka. No weź, na ostatni, ty wiesz co, czasami ostatnim rzutem.
No.
Coś się, no a ja tak o poprawię.
Posiedzimy jeszcze z 20 minut, co?
No, tak, tak.
To ile miałeś tych sandaczy?
4.
A ja jednego, tak?
No.
Na pewno nie miałeś 5?
Nie.
Na filmie sprawdzę potem. <laughs>
Nie.
Idealna tafla.
No, i się uspokaja się na wieczór, zobacz.
No.
I wtedy wszystko widać na wodzie.
Tutaj jest dużo ludzi tego, jak się przyjedzie w nocy?
No trochę jest tako, wiesz, ci co wiesz zostają, ale tak to spokój.
A myślę, że to jest dobre miejsce na węgorza?
Tak, tutaj łapią.
Ale tutaj, czy bardziej tam przy trzcinach?
Ale i tutaj też łapią.
Tak?
Mhm. W oczu. To co, pojechali?
Pojechali. Kurwa, już ręka to mi odpada, wiesz?
No ja tak patrzę, że ty twardy, bo ty charakterny.
No.
Dobra, my to wrzucimy go do środka, uwaga.
Mhm. Kurde, wiesz co, przez to jak to się rozpoczęło, to liczyłem, że będziemy mieć takie Eldorado cały czas.
No. <laughs> To nie ma, tak nie ma, nie ma.
No, to jest najgorsze. No wiem, że nie ma, no. Wiem, że tak nie ma, no. Człowiek by chciał, wiesz o co.
No co ty? Mi się...
Sobie ponagrywam te. <laughs> Ty wiesz, do kiedy możesz płynąć? Tak?
Do końca.
No co ty?
No tak.